Gość Radia Republika.
Godzina siódma jedenaście.
Witamy, witamy.
Proszę Państwa, najlepiej słuchać naszego radia przez aplikację Radia Republika.
I właśnie tak robi nasz gość i to od początku dnia, przynajmniej takie informacje nam przekazał tutaj zakulisowo. Witamy bardzo serdecznie pana posła Kamil Wnuk, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie modelowego słuchacza Radia Republika. Panie pośle, witamy serdecznie.
Witam serdecznie Państwa, redakcję, witam serdecznie radiosłuchaczy.
Panie pośle, właściwie każdego dnia już teraz media informują o kolejnych politykach waszego ugrupowania, którzy chcą stanąć do walki o fotel lidera Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, ale zdaje się, że też twórca ugrupowania, pan marszałek Szymon Hołownia, też tak do końca nie rozstał się jednak z tym myśleniem o bycia, byciem waszym szefem. No właśnie, czy to nie jest trochę tak, że tam za dużo jest tych kandydatów do tej buławy marszałkowskiej?
No niestety nie do buławy marszałkowskiej w tym przypadku, bo, bo to akurat ostatnio oddaliśmy. Natomiast jak chodzi o, o partię, no to tak, tak, to ciężko jest y, oddać dziecko, które, które się, że tak powiem, wychowało i, i stworzyło.
Na przewodniczącego partii, tak.
Myślę, że każdemu po ludzku, panu marszałkowi też y, jakby rozstać się z partią, którą, którą tak naprawdę stworzył, bo, bo to, że dzisiaj mamy trzydziestu parlamentarzystów w Sejmie, to w dużej mierze jest zasługa tego, że Szymon Hołownia stworzył ten projekt. No i tak naprawdę jakąś partię, która widać, że troszkę no jest w koalicji piętnastego października, ale w jakiś sposób w niektórych kwestiach potrafi też się postawić Donaldowi Tuskowi i, i, i troszkę iść pod prąd.
Właśnie to. To zadajmy sobie pytanie, co musiało się wydarzyć, że osoba, która y, własne dziecko zostawiła, oddała, y, y, która no, weszła do rządu, była marszałkiem Sejmu, y, zrezygnowała z tego wszystkiego.
No nie, no, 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 no nie oddała, nie, nie oddała, tylko, tylko, tylko marszałek Szymon Hołownia powiedział, że chce przekazać komuś władzę w partii.
No, czyli oddać.
No to też wygląda to w naszej partii tak, że to nie jednoosobowo się przekazuje, tylko jednak mamy wybory i w przeciwieństwie do niektórych partii u nas wybory są naprawdę demokratyczne, to znaczy każdy zwykły członek partii ma prawo głosu na przewodniczącego tej partii,
Tak, ale ja,
Dobrze, ale
no i ten głos jest tak samo równoważny.
ja nie mówię o procesach demokratycznych w partii, tylko mówię o tym, co takiego pańskim zdaniem, no też, no, no uczciwie się umówmy, musiało się wydarzyć, żeby Szymon Hołownia zrezygnował. Powiedział, nie mogę, nie będę już tego robił.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt powstała jako partia, jako partia po to, żeby być alternatywą dla, w Polsce, zarówno dla wówczas, jak powstawała, to w Polsce rządziło Prawo i Sprawiedliwość, czyli dla Prawa i Sprawiedliwości na pewno, ale z drugiej strony także dla Platformy Obywatelskiej, czyli, czyli tej wówczas największej partii opozycyjnej. Teraz się to zmieniło, że teraz największą partią rządzącą jest Platforma Obywatelska, a partią opozycyjną PiS, no ale są też w Polsce ludzie, którzy się nie do końca zgadzają ani z Tuskiem, ani z Kaczyńskim, no i żeby dla takich ludzi też było miejsce w polskiej polityce, ale nie gdzieś na skraju yy, i marginesie polityki prorosyjskiej, takiej jak prowadzi na przykład Braun, tylko w normalnym miejscu, gdzie szanuje się demokrację, szanuje się konstytucję yy, i chce się po prostu, żeby dobrze się funkcjonowało i żyło w Polsce, a nie tylko szukało wroga wśród drugiego Polaka, no bo dzisiaj trochę tak to wygląda, że Prawo i Sprawiedliwość głównie mówi Tusk, Tusk taki i owaki, a, a Platforma Obywatelska mówi Kaczyński i Nawrocki taki i owaki. No i a większość Polaków
Czyli jednak ta
Ale to proszę powiedzieć, którzy w
chciałoby po prostu,
trzecia droga.
takim, żebyśmy właśnie wyszli z takiego opowiadania o po prostu życiu wewnątrzpartyjnym, bo to większość obywateli pewnie niewiele interesuje i trochę proszę nam jednak coś powiedzieć o, o tych liniach podziału. To którzy kandydaci bardziej jakby gwarantują pewne wasze dążenie do autonomii, a którzy po prostu, tak jak się dzieje w tej chwili na lewicy, już takie pełne właściwie w istocie spojenie się z celami Koalicji Obywatelskiej.
przepraszam, bo Państwo byście na pewno chcieli <laughs> usłyszeć jakieś konkretne nazwiska i podejście do pewnych spraw, ale, ale, ale to ja, ja pewnie Ameryki Państwu nie odkryję i powiem, jak to może wyglądać, jak to wygląda.
Znaczy nie my, tylko myślę, że słuchacze chcieliby coś wiedzieć o tych podziałach, o ich naturze.
Do partii Szymona Hołowni przyszli ludzie tacy jak choćby ja, którzy wcześniej nigdy nie byli w polityce krajowej i nie zajmowali się nigdy polityką krajową, a wcześniej zajmowali się lokalnymi sprawami, czy to w samorządzie, czy to prowadząc jakieś nieduże biznesy w swoich miastach, z których, z których pochodzą. I zdecydowanie to są osoby, które nie chcą i nigdy nie wstąpią. Mogę powiedzieć w swoim imieniu i pewnie wielu parlamentarzystów także do Platformy na przykład Obywatelskiej, bo, bo nie widzą tam swojej drogi, aby chcieli, to by już dawno do niej wstąpili bezpośrednio. Ale są też osoby, które do nas przeszły ze starej polityki, być może z innych partii politycznych, którzy no, może mogą widzieć swoją przyszłość bliżej właśnie Koalicji Obywatelskiej i, i, i gdzieś tam.
Mhm. No i pan chciałby, żeby, żeby te osoby, które były już w polityce i widzą swoją przyszłość przy Platformie, nie były u szczytach, na szczycie władzy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No są takie nazwiska, no to powiedzmy jednak Ryszard Petru, który jest już znany naszym słuchaczom na pewno, czy Joanna Mucha, Michał Kobosko, no powiedzmy, że też, które, które kojarzą się, są znane, które na polityce, można powiedzieć, no trochę życia już spędziły.
Ja jestem wielkim zwolennikiem i fanem tak naprawdę starożytności. Starożytna Grecja wymyśliła całą filozofię, którą się dzisiaj kierujemy, a starożytny Rzym całe prawo, którym się dzisiaj kierujemy. Dlatego <laughs> starożytni Grecy mówili, że nigdy dwa razy się nie wchodzi do tej samej rzeki. No, to jest po prostu błąd polityczny i, i, i zakładam, że dobrze naszej partii by było, żeby jednak tworzyć swoją odrębność, swoją tożsamość i ja myślę, że jedyną szansą, żeby, żeby wrócić do tych sondaży dwucyfrowych i do poparcia, które mieliśmy w momencie, gdy startowaliśmy w wyborach, to jest, albo nawet jeszcze wcześniej, to jest jawne postawienie się, pokazanie, że stoimy w tym, a nie innym miejscu, że, że z jednej strony jak chodzi, nie wiem, o Zbigniewa Ziobrę, to uważamy, że, że trzeba go podać pod prokuraturę, pod, pod, pod sąd, no to zagłosujemy za uchyleniem immunitetu, ale z drugiej strony, jeżeli na przykład Nawrocki uczciwie wygrał demokratyczne wybory, to, to nie ma możliwości, żeby go nie zaprzysiąc.
Żeby jednak świeżość.
I, i wydaje mi się, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt musi być jasno stać na, na stanowisku tu, tu, gdzie stoi, w sensie takim, że w środku pokazywać, że najważniejsza jest dla nas demokracja, i, i, ale, ale, ale też sprawiedliwość w tym wszystkim, bo też tego oczekują wyborcy, a, a nie tego, żeby być...
No a jest jeszcze ta trzecia droga? To jest jeszcze możliwe?
Ale właśnie, czy jest ta trzecia droga i czy to jest możliwe? Bo pan tutaj wspomniał nazwisko byłego ministra sprawiedliwości, abstrahując od sporów o jego rolę polityczną i o to, czy powinien, czy nie powinien stanąć przed sądem, to wyraźnie widać, że w tej narracji rządu w tej chwili to on trochę tak się staje wrogiem publicznym numer jeden. No, minister sprawiedliwości opowiada jakieś historie o tym, że jakby właściwie chcieli, to by go przywieźli w bagażniku samochodu. Nie wiem, skąd pan minister bierze tego typu wzorce w ogóle myślowe, ale to nie jest do pana oczywiście pytanie. Natomiast czy jest tutaj w ogóle dla was miejsce, bo pan tak ładnie opowiada o tym, że rzeczywiście wzorce starożytne, powinna być polityka umiarkowana, powinno być szukanie wspólnego dobra, ale no nie, nie, czy to jest w ogóle możliwe w tym układzie?
Czy to jest możliwe?
Z panem ministrem Żurkiem, że tak powiem, na pokładzie.
Oczy, o, oczywiście, że jest możliwe, to tylko, że tak jak mówię, no, mnie interesuje przede wszystkim w pierwszej kolejności kwestie gospodarcze, kwestie, kwestie inflacji, kwestie mieszkaniowe, kwestie takie, które dotyczą każdego Polaka i na każdego mają wpływ. A jak, jak chce Platforma z PiS-em się z-, zabijać i, i, i atakować na każdy możliwy sposób, to, to niech sobie to robią, ale, ale też jest potrzebna partia polityczna, która potrafi tych ludzi pogodzić, no i głos rozsądku dać w momencie, gdy, gdy, gdy on jest potrzebny i ja myślę, że to jest właśnie miejsce i szansa dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i, i, i w tym kierunku powinniśmy iść. I, i tutaj też wracamy do Szymona Hołowni, który y, rzeczywiście jest osobą, który w jakiś sposób pokazał to już wcześniej, że potrafi to robić. No, ostatni ten okres po wyborach prezydenckich to był taki, gdzie bardzo mocno go media zaatakowały, a główny temat zaatakowania mediów był o to, że rozmawiał, że z Prawem i Sprawiedliwością, czyli z opozycją i, i mówił o tym, że, że opozycję trzeba szanować, można się z nimi nie zgadzać, ale trzeba ich traktować uczciwie. Zresztą mamy porównanie marszałka Hołowni i marszałka Czarzastego, pie-, pie-, początek jego, jego zarządzania Sejmem przez pana Czarzastego. Tak? No pierwsze, co zrobił, to na konwent seniorów nie dopuścił te najmniejsze partie polityczne, które, które nie mają swoich klubów, tylko mają koła parlamentarne, czyli partię Razem, pana Jakubiaka i, i, i pana Brauna. Szymon Hołownia dobrze wiedział, że on nie ma obowiązku tych partii dopuszczać na konwent seniora, ale robił to dlatego, żeby pokazać, że Sejm to jest miejscem demokracji, to jest świątynia demokracji i, i każdy ma prawo do głosu, nawet jak się z kimś nie zgadzamy. A, a Czarzasty od razu to wykorzystał, bo gdzieś tam pewnie Razem jest dla niego bezpośrednią konkurencją, to żeby nie mieli wpływu żadnego na, na konwent seniorów, to, to, to od razu ich nie dopuścił do podejmowania decyzji takich organizacyjnych.
Panie pośle, to wspomniał pan o tym, że interesują pana sprawy ekonomiczne, sprawy finansowe. Czy jest jakiś pomysł na uratowanie padającego w tej chwili Narodowego Funduszu Zdrowia, poza jakimiś takimi działaniami P R-owskimi albo no, kolejną ekipą rządową, która daje do zrozumienia, że tak w ogóle to lekarze zarabiają zbyt wiele i tu jest problem?
No nie, no lekarze zarabiają zbyt wiele. No to tutaj rynek zdecydował i ten system w takiej formie, a nie inny stworzyli niestety politycy i to, to, to nie jest żaden nowy temat. No, ten temat jest bardziej rozległy. Nie wiem, czy mamy aż tyle czasu, żeby, <laughs> żeby go, go tutaj opowiadać.
Jak pan przedstawi oryginalny pomysł, to my znajdziemy dla pana czas.
Nie ma co ukrywać, że
<laughs> No właśnie, co zrobić z systemem ochrony zdrowia?
znaczy,
No bo jeżeli nie lekarze są winni, no to gdzie znaleźć te oszczędności? To jest jakby najbardziej teraz, myślę, palące pytanie. No także palące powinno być dla rządzących, natomiast ten szczyt, który obserwowaliśmy, on raczej nawet przez samych lekarzy był komentowany jako wystąpienie, a nie debata o tym, co zrobić, jak naprawić.
znaczy no niestety smutną dla, przede wszystkim dla wszystkich pacjentów, czy a każdy z nas jest kiedyś pacjentem, faktem jest to, że, że, że dzisiaj konkretnych rozwiązań nie przedstawił ani rząd, ani opozycja, takich realnych, które, które są od tak w stanie wpłynąć na, na system ochrony zdrowia.
Czyli jest projekt prezydenta zapowiedziany i konkretne środki, siedem miliardów tam jest.
Tak, ale, ale ja, ja, ja też, znaczy to jest nic. Ja, ja też nie jestem menadżerem ochrony zdrowia, natomiast
Owszem, to jest nic, ale to jest doraźna pomoc. No teraz mamy y, dramat, teraz y, szpitale są zamykane, dyrektorzy szpitali mówią, no ja nie chciałem tego zrobić, no ale nie miałem wyjścia, system na mnie to wymusił.
nie, nie do końca to tak wygląda, ponieważ dyrektorzy szpitala mieli budżet i wiedzieli, że, że w listopadzie już tych środków finansowych nie będą mieli choćby na wynagrodzenia dla, dla pracowników. Także to nie jest tak, że, że no jakoś to będzie. Ktoś niektórzy, nie, niektórzy tak to próbują zrobić, ale to na tym nie polega, no bo to teraz znowuż, znaczy inaczej, te środki finansowe i tak się znajdą, bo muszą się znaleźć w budżecie państwa i, i Domański z czegoś innego będzie musiał też te, te, te środki wyciągnąć, żeby, żeby na ochronę zdrowia starczyło. No i tutaj nie, nie ulega to wątpliwości. Natomiast yy, ja rozmawiałem też właśnie na temat yy, tej propozycji pana, pana prezydenta Z byłą już panią <laughs> wiceminister o, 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 ostatnią, no i powiedziała, że to niestety też nie jest rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że te środki, o których mówi pan prezydent, już są wydane. Tych środków już fizycznie nie ma w szpitalu, bo one jakby w, w, w systemie ich, ich nie było, trzeba je dodać, ale szpitale wcześniej już te środki wydały. Dlaczego? Dlatego, że y, niestety N F Z tak funkcjonuje, że, że wiele szpitali no już dawno skończyło limity, które miało na, na poszczególne zabiegi, po, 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 tak, po, po, poszczególne zabiegi czy, po, czy poszczególne badania i, i, o, i oni tak naprawdę jak te środki dostaną, otrzymają, a będą musieli je otrzymać, to one po prostu zwrócą zadłużenia wobec...
No już w sierpniu, zgadza się. Już za drugi kwartał szpitale nie dostają zapłaty z N F Z-u. No ale to nie są pieniądze z budżetu N F Z-u, to nie mówimy o tych same, o tej samej puli pieniędzy.
Yy,
No dobrze, ale to skąd w takim razie minister Domański powinien y, wziąć, żeby się znalazło? I jak ocenia pan w takim razie jego kompetencje, skoro y, no, mówimy o prawdziwym y, kryzysie?
znaczy jak chodzi o, o, o system ochrony zdrowia, to problem le, le, leży tutaj nie w samych środkach finansowych, chociaż tutaj też leży, ale w ogóle właśnie w, w sposobie ich wydatkowania, dlatego że no jak, jak, jak państwo wiecie, w dwudziestym piątym roku mieliśmy zwiększony budżet na ochronę zdrowia, a w dwudziestym szóstym mamy jeszcze zwiększony, to jest dwieście, niespełna dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych wydajemy na ochronę zdrowia. To jest największa część w ogóle budżetu państwa, na, na nic więcej nie wydajemy, a i tak, a, a już dzisiaj, ale to o tym się mówi oficjalnie, tak, że dzisiaj mówimy, że dwie, dokładnie dwieście czterdzieści osiem miliardów mamy w budżecie zaplanowanym na ochronę zdrowia, a że około dwudziestu, według funkcjonowania obecnego systemu, około dwudziestu miliardów złotych już wiadomo, że braknie.
Ale znowu dwudziestu trzech zabraknie w przyszłym roku. No tak.
No i teraz nie ma co ukrywać, że najtrudniejszą chyba, najtrudniejszym ministerstwem kieruje pani, pani minister zdrowia, ma bardzo e, trudne zadania. No, też nie ma co ukrywać, że polegli na tym i, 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 i pani Leszczyna, i wcześniej ministrowie z PiSu, pani Sójka. Ostatnio byliśmy w jakimś programie też w telewizji, to też rozmawialiśmy, no, próbowała bronić siebie w jakiś sposób, ale obiektywnie mówiąc, ja, ja w ogóle uważam, że jak chodzi o system ochrony zdrowia, to tutaj nie powinniśmy się kłócić, kto, kto bardziej zawinił, tylko powinniśmy siąść do stołu wszyscy razem z opozycją i szukać rozwiązań, bo to nie jest rozwiązanie na, na ten rok, jakieś tam, żeby y, zrobić, dać dziesięć miliardów czy piętnaście miliardów teraz i rok jakoś to będzie, tylko spróbować stworzyć system, który będzie funkcjonował, bo to jest kwestia na lata. Tak naprawdę odkąd mamy N F Z, y, to w żadnym roku się nie spinał i w żadnym roku nie udawało się go dobrze realizować. No, był moment taki, jak, jak, jak mieliśmy COVID.
No ale to, to kiedy siadać do tego stołu? Bo już było to spotkanie i, i czy organizowane przez Tuska i w Pałacu Prezydenckim i co, to nadal nie to?
Teraz, teraz pani redaktor, Znaczy, to, to nie chodzi o to, żeby siąść do stołu i pogadać i, i, i krytykować jedni drugich, tylko o to, żeby właśnie to, co powiedzieliście Państwo na początku, szukać konkretnych rozwiązań i je próbować realizować, bo dzisiaj też mamy w Polsce na, na przykład prywatną ochronę zdrowia, taką jak LuxMed czy, czy Medicover i, ta, i, i tam za trzysta złotych ludzie mają szybko w miarę te, te badania, tylko że tam jest...
No właśnie, ale to skoro pan wspomniał o prywatnej służbie zdrowia, czy nie jest tak, że zanim kolejny raz będzie się siadać do stołu, nie trzeba by najpierw się zdecydować, czego się chce? Czy pan nie ma takich podejrzeń, że część waszego szeroko pojętego obozu władzy, obecnej koalicji, to są ludzie, którzy po prostu gdzieś tam w tyle głowy mają tak naprawdę wypchnięcie część pacjentów po prostu do prywatnego sektora, na tym też konkretne firmy doskonale przecież zarabiają, więc może to nie są tylko i wyłącznie kłopoty z organizacją pieniędzy, ale też pewna nieobjaśniona Polakom oficjalnie koncepcja, którą ktoś próbuje tutaj realizować.
Ja się zastanawiałem, dlaczego to jest właśnie tak, że na przykład jest prywatna firma, która za abonament trzysta złotych potrafi w ciągu jednego dnia zrobić wizytę u lekarza rodzinnego, a w ciągu dwóch tygodni u specjalisty, ale właśnie mi to menadżerowie ochrony zdrowia wytłumaczyli, no bo te firmy są dobre dla zdrowych ludzi. Jeżeli ktoś jest zdrowy i, i ma jakieś tam, nie wiem, przeziębienie, złamanie nogi nawet czy coś, to oni pomogą.
Tak, na badania. Tak.
Natomiast w momencie, gdy, gdy ktoś ma jakieś choroby przewlekłe albo choroby ciężkie, które ciężko zdiagnozować, potrzeba wielu dodatkowych badań, to te firmy odsyłają zawsze do publicznej służby zdrowia.
No i sam moment kryzysowy, no wypadek, cokolwiek, zdarzenie nagłe, karetek tylu nie ma, szpitali z taką pomocą ojomów tam nie ma, tak, więc, więc no tutaj należałoby część sprywatyzować, jeżeli już, i chyba to jest taki plan.
I tak, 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 dlatego dla, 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 dokładnie tak, to pokazuje, że tak naprawdę w takiej formie, jak ktoś może mówić, to to jest trochę populizm, no, no Konfa o tym mówi, ale to się tak w taki sposób nie da, no bo, no bo jednak lekarze są potrzebni nie zdrowym ludziom, tylko chorym ludziom. Natomiast rzecz, rzecz, którą my proponowaliśmy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, a która niestety nie weszła w życie, co najczęściej jest atakowana o to, o, o to właśnie marszałek Hołownia też, no to jest profilaktyka, to znaczy właśnie, żeby skupić się bardziej w pierwszej kolejności na zdrowych ludziach, prowadzić obowiązkowe takie badania dla wszystkich trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięciolatków, stworzyć jakieś bony dla, dla tych, którzy na przykład korzystają z pakietu kompletnego tych, tych, tych badań. No bo tutaj ta statystyka pokazuje, że w momencie, gdy na wcześniejszej fazie na przykład choćby chorób nowotworowych odkryjemy te choroby, to leczenie ich jest dużo, dużo tańsze i dużo, dużo szybsze i dużo, dużo skuteczniejsze. A co za tym idzie, no tutaj są już konkretne oszczędności dla państwa. No i tutaj bym być może upatrywał jakiegoś rozwiązania takiego, które długofalowo może rzeczywiście pomóc, no i, i zrobić oszczędności w stosunku, co mamy teraz, około dwudziestu do trzydziestu procent tych kosztów, które są. Natomiast no, inna kwestia to jeszcze szkoły medyczne, uniwersytety medyczne. No, no, nadal brakuje nam tych ludzi do, do pracy tak naprawdę w, w sensie lekarzy. Poniekąd z tego wynikają pewnie bardzo wysokie uposażenia wielu lekarzy specjalistów, którzy po prostu nie mamy alternatywy i, i oni mają tyle miejsc pracy. No, z tego wynikają też ich bardzo wysokie wynagrodzenia, no, wielokrotności powiedzmy średnich krajowych, czy, czy na przykład wynagrodzenia poselskiego. Ale, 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 ale to też no, taki jest rynek, tak? Jeżeli ktoś chce komuś zapłacić, to, to ten ktoś trudno, żeby, żeby nie chciał dostawać tych środków finansowych. To, to jest rola państwa, żeby, żeby tutaj poszukać rozwiązania, a nie krytykować, że, że lekarz zarabia tam dwieście tysięcy.
Mhm.
No bo są tacy lekarze, którzy tyle zarabiają, ale no to wynika niestety z tego, że, że nie mamy dzisiaj alternatywy dla, dla, dla tych osób. No jest też, niektórzy mówią o rozwiązaniu, żeby zabronić pracować jednocześnie w, w, w służbie w ośrodkach prywatnych i publicznych. Trzeba się zdecydować, czy lekarz ma pracować tu czy tu. Tylko że może wtedy dojść do, też do sytuacji trudnej dla, dla państwa, że lekarz wybierze.
Oj, chyba, chyba zakazami się tego wszystkiego nie rozwiąże.
To, to,
Nie tędy
Musimy
ja też tak uważam.
droga.
niestety kończyć.
<laughs>
Poseł Kamil Wnuk, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, był gościem Poranka, Poranka Radia Republika.
Dziękujemy serdecznie. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.